Cześć, witam Was bardzo serdecznie 24 czerwca 2024 roku i zaczynamy naszą codzienną, szybką analizę kryptowalut. Dzisiaj oprócz kryptowalut zobaczymy sobie jeszcze złoto, które my gramy od zeszłego tygodnia. No i dzisiaj cena kryptowalut dosyć mocno poleciała w dół, poniżej 62 tysięcy. No i dzisiaj zobaczymy sobie Bitcoina, Ethera i niektóre kryptowaluty, które są aktualnie w dosyć ciekawym miejscu. Więc zaczynamy sobie na spokojnie od CoinMarketCap, gdzie w ostatnich 24 godzinach Bitcoin zaliczył zjazd o 2,3%. Ethereum zjechało natomiast o 3,3% też w 24 godzinach. Teraz największe wzrosty zaliczyło Leo 2,46% na plus, a największe spadki zaliczyło ZRO, tak jak to było w piątek, tym razem 12,7% na minus, więc dosyć sporo, no i cały czas widać traci bezustannie. Lećmy sobie dalej, zobaczymy wskaźnik strachu i chciwości, który aktualnie na poziomie 51, czyli poziom neutralny. Jak widać, naprawił nam się trochę wskaźnik, bo już się obawiałem, że może być tu jakiś błąd. Natomiast wskaźnik Altcoin Season Index pokazuje na poziom 24. Zobaczmy sobie teraz mapę likwidacji na CoinGlass. Widać, że zebraliśmy dosyć sporo tych likwidacji tutaj z dołków. No i spora pula likwidacji zebrała się tutaj pod 65 tysięcy dolarów i łącznie jest to około 187 milionów dolarów. A zobaczmy, jak to wygląda w liczbach. Ostatnie 24 godziny. Łącznie zlikwidowanych zostało 174,8 miliona dolarów, longów było prawie 157 milionów, a shortów zaledwie 18 milionów dolarów. No i bez zbędnego przeciągania lecimy do trzech artykułów, które są dosyć ciekawe w dniu dzisiejszym, więc zachęcam Was jak najbardziej do przeczytania. Pierwszy artykuł na temat Ethereum i możliwości spadku nawet o 30% po zatwierdzeniu ETF-ów spotowych na Ethereum, więc zachęcam Was do przeczytania tego artykułu, jest dosyć ciekawy.
No i jestem bardzo ciekaw, czy się sprawdzi to, co oni tutaj aktualnie piszą. Lećmy do artykułu numer 2. Bitcoin spada do 62 tysięcy dolarów. No i teraz widzimy, że tutaj byki widzą 150 milionów dolarów w likwidacjach. Więc widać, że tutaj coraz większy strach pojawia się na rynkach. No i trzeci, według mnie najważniejszy artykuł, bo dosyć głośno o tym w ostatnich dniach. Polityka Unii Europejskiej, nadchodzi prawo dotyczące kryptowalut. Przygotuj się na wyboistą jazdę. No i tu mamy dosyć długi, obszerny artykuł na temat tych nowelizacji MiCA, które mają wejść już niedługo, już za kilka dni. Więc zachęcam Was do przeczytania. Myślę, że niedługo się też ukaże jakiś fajny materiał na YouTubie na ten temat, więc sobie również o tym pogadamy. No i to jest też jedna z wielu tutaj rzeczy, która próbuje nam trochę zaszkodzić na kryptowalutach. No i zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na ceny kryptowalut. Więc sam jestem ciekawy, jak giełdy się tutaj dostosują do tych rozporządzeń Unii Europejskiej. No i będziemy sobie na bieżąco zaglądać do tego typu artykułów. A teraz lecimy do wskaźników Maximusa. Order booki tutaj na bieżąco się zmieniają. Aktualnie teraz tego nie widać, ale tutaj przy tej ścianie na 62 tysiące robiła nam się dosyć spora ilość zleceń. Aktualnie tutaj po stronie sprzedażowej na 63 250 mamy troszkę większą ścianę, ale tak bez rewelacji. Za to na wskaźnikach ProCharts widzimy, delikatnie zaczynają nam rosnąć tutaj poziom bitcoinów na giełdach. No i widzimy też, że dosyć spory portfel kryptowalut długoterminowych z bitcoinem tutaj nam się zlikwidował nad ranem, dokładnie o 5 rano. Więc tutaj było dosyć sporo tych bitcoinów, ponad 130 na portfelu, które były trzymane powyżej 155 dni. A jeżeli ktoś likwiduje taką ilość bitcoinów długoterminowych, to zapewne krótkoterminowe też zostaną zlikwidowane. No i jestem ciekawy, jak to będzie wpływało na rynki. Patrząc na ilość tych bitcoinów, nie jest to jakaś duża ilość, ale pamiętajcie, krótkoterminowych może być dużo, dużo więcej, a takie likwidacje pojedynczych portfeli długoterminowych też informują nas o delikatnej panice wśród długoterminowych tutaj inwestorów.
A teraz lecimy sobie już do wykresów. Ja bym chciał bardzo szybko dzisiaj przejść przez to nagranie. Męczy mnie kaszel, dlatego postaram się bez zbędnego tutaj przeciągania. No i zaczynamy sobie od Bitcoina, który przebił o poranku 63 tysiące dolarów i zjechał aż tutaj do poziomu 62 170 dolarów. Teraz mamy chwilowe odreagowanie. No i cena zatrzymała nam się właśnie na tym jednym żółtym poziomie. No i czekamy, co dalej się tutaj wydarzy. Ja osobiście nie odpalałem nic na Bitcoinie aktualnie, tylko odpaliłem niedawno longa na Ethereum, więc skupiam się dzisiaj bardziej na Ethereum. Nie będę ukrywał, że czekam na przebicie konkretnych pozycji, no i chciałbym go zabezpieczyć, no bo jak na to nie patrząc, mamy tutaj dosyć mocno trend spadkowy. No i jeżeli byśmy mieli zaliczyć odbicie na Bitcoinie, to ja bym bardziej skupiał się tutaj w okolicy 59 200 dolarów, więc cały czas warto, myślę, poczekać, nie ładować się all in, bo to jest mega duże ryzyko. Pamiętajcie, że Bitcoin aktualnie, patrząc historycznie, nadal jest bardzo wysoko, a patrząc po altcoinach, altcoiny są nad przepaścią. I w momencie, gdybyśmy teraz na Bitcoinie dostali zjazd o 30, 40, może nawet 50%, no to altcoiny wyglądałyby dosyć słabo. Więc warto, myślę, tutaj z rozwagą podchodzić. Czasem warto też być bez pozycji. Brak pozycji to też jest dobra pozycja. Czasem warto poobserwować albo po prostu wejść mniejszą kwotą na mniejszej dźwigni, aby poczuć się trochę bezpieczniej. Ja czekam na bardziej dzisiaj na reakcję Stanów Zjednoczonych, co się dzisiaj wydarzy. No i dopiero będę myślał nad jakimiś konkretnymi wejściami. Chociaż nie ukrywam, że wejście na Ethereum było dosyć fajne i ciekawe. Za dosyć fajną stawkę. Myślę, że niedługo na Twitterze wrzucę jakiś wynik, który tam będzie zrobiony. Póki co trzymam i obserwuję. Razem na Discordzie z patronami sobie tutaj analizujemy. No ale też większość osób stara się wstrzymywać z jakimiś większymi ruchami na krypto. Lećmy sobie teraz zobaczyć do Ethereum, bo Ethereum dzisiaj mnie o tyle zaciekawiło, ponieważ wyrównaliśmy tutaj te poprzednie zjazdy, które też były dosyć gwałtowne i tutaj te zjazdy były do okolic 3363 dolarów. No i ja tutaj właśnie w okolicy tego poziomu odpaliłem longa. Teraz jesteśmy na dosyć fajnym plusie, ale na razie jest to dosyć mały ruch, dlatego nie ma co tutaj wróżyć zbyt dużych wzrostów. Gdyby miały faktycznie się odbyć, no to myślę, że nawet realizacja w okolicach 3555 dolarów to byłby fajny take profit. No ale pamiętajcie, że tutaj poniżej na 3285 dolarów mamy również wsparcie, które jeszcze przy tym zjeździe całym nie zostało zaliczone, a jest to jak najbardziej do zrobienia. Ja już przy samym odpalaniu pozycji na longa ustawiałem się ze stop lossem, ponieważ no wiadomo, że Ethereum jest mocno tutaj uzależnione od Bitcoina. No a troszkę też chciałbym zagrać pod ewentualne ETF-y, no bo może być tutaj dosyć ciekawa sytuacja, jeżeli zostaną jakieś newsy bądź fake newsy wypuszczone nawet na dniach, więc wolałbym być na to przygotowany i w pozycji, aby ewentualnie odpalić stop lossa kroczącego, bo rozgrywam to wszystko na giełdzie BingX i zabezpieczyć sobie go na ewentualny strzał zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. A teraz lecimy dalej, zobaczmy sobie Kaspę. Kaspa, która, wrzućmy sobie 15-minutowy, no odbiła nam się bardzo fajnie tutaj od 14,5 centa. No i tutaj póki co cały czas utrzymujemy się w okolicach tego wsparcia, mimo tego, że ostatnio mieliśmy dosyć mocny zjazd, nawet do 13,3 centa, no ale cena szybko wróciła z powrotem powyżej żółtej linii. Ja, tak jak wiecie, mam największą torbę z altcoinów właśnie w Kaspie. No i mimo tego, że zaliczyliśmy dosyć spory zjazd na Bitcoinie, no to Kaspa trzyma się wyjątkowo dobrze. No i tutaj póki co jestem cały czas na plus. Średnia mojego wejścia to było około 11 centów, więc póki co tutaj mogę spać spokojnie. Lećmy dalej, lećmy dalej. Kolejnym jest dzisiaj BNB, który mimo tego zjazdu fajnie zaliczył poziom 565 dolarów, z czego bardzo szybko odrobił i wystartował z powrotem do góry, już 574 ponad dolary. No i myślę, że tutaj Binance nie zostawi w potrzebie swojego BNB.
No i zaraz zacznie się sztuczne pompowanie tego coina. Owszem, będzie tutaj w okolicach 600 dolarów dosyć fajny opór, no ale myślę, że tutaj będzie dosyć ciekawie i do BNB będziemy zaglądać w tym tygodniu, co się będzie ciekawego działo. Teraz Dodo. Dodo niestety, ale dzisiaj przebiło poziom 13 centów. No i w momencie przebicia tego wsparcia dostaliśmy lawinowy zjazd aż do okolic 11,8 centa, więc dosyć sporo tutaj zjechaliśmy w dół. No i teraz Dodo nie może się podnieść z tego zjazdu. No i niestety nie wróży tutaj nic dobrego. Zobaczmy sobie na głównym interwale. Widzimy, ten zjazd był aż tutaj wyrównujący się z tym zjazdem z 13 kwietnia. Jednak tu 13 kwietnia szybciutko poleciliśmy do góry, a dzisiaj już takiej reakcji nie ma. Jakbyśmy sobie zerknęli na interwał dzienny, no to widzimy, że tutaj kolejny poziom, no to już poniżej 11 centów. No i myślę, że taki scenariusz jest tutaj jak najbardziej do zrobienia, więc troszkę szkoda tych ostatnich strzałów powyżej 30 centów. No aktualnie jesteśmy naprawdę bardzo nisko. Lećmy dalej, bo moje gardło już zaczyna z powrotem boleć i lecimy sobie zobaczyć linka. Link, który wyrównał się tutaj dosyć mocno z 13 centami. Pomału zaczyna odbijać. Co prawda poprzednie poziomy pokazują, że nawet zjazd do 12 centów to by nie było nic tutaj nadzwyczajnego. Więc ja tutaj z patronami się przyglądamy linkowi. Aktualnie żadnej pozycji jeszcze nie mamy otwartej, no bo link tutaj mimo tego, że wzrosty mogłyby tutaj być na dosyć przyzwoitym poziomie, no to jednak może zejść do tych 12 centów, więc póki co myślę warto poczekać. Po przebiciu 13 dolarów i 30 centów, no myślę, że tutaj może być jakiś potencjał wtedy do rozegrania. Aktualnie poniżej 13 dolarów 30 centów i ja bym się nie odważył odpalać longa, no bo tutaj możemy bardzo szybko odbić się od tego poziomu, no i zjechać o dolar niżej. Lećmy dalej, jeszcze tylko trzy kryptowaluty. Pierwszą z nich będzie Ocean. Już Wam odpalam wykres.
Aktualnie niecałe 59 centów. No i tutaj mamy bardzo fajny przykład odbicia. Odbiliśmy tutaj praktycznie z zielonej linii z okolic 47,5 centa, później zaliczyliśmy 69. No i teraz pomału zjeżdżamy z powrotem w dół. I ja nie ukrywam, że będę tutaj próbował łapać jakiegoś longa, ale dopiero z okolic 45,5 centa. Lubię takie kryptowaluty, które są tutaj mocno techniczne. No i myślę, że tutaj również będzie fajna opcja wbicia się w longa, ale tutaj jeszcze musimy dosyć sporo poczekać. Kolejnym coinem, który dzisiaj jest tutaj dosyć ciekawy, to Ondo. Ondo, które dużo tutaj na Discordzie o nim piszemy. Ostatnio zaliczyło bardzo fajne odbicie właśnie z tego wsparcia na dolar i 4 centy. Mimo tego, że zeszliśmy niżej, no to ceny świec się tutaj, świeczki pozamykały powyżej tego poziomu, co dało sygnał do fajnego wzrostu. No i ten wzrost był praktycznie o 30 prawie procent, bo do dolara i 30 centów. Teraz przy kolejnym zjeździe również przetestowaliśmy żółty poziom. No i widać, że poziom dalej obowiązuje. Bardzo szybko dostaliśmy wzrost o ponad 5 centów. No i myślę, że tutaj jest do zrobienia jeszcze większa podbitka, chociażby do dolara i 20 centów. Nasze wskaźniki również pokazują, że jest potencjał do dalszego wzrostu, tylko jak będzie, dowiemy się już niedługo. No i lecimy do ostatniej kryptowaluty na dzisiaj i jest to SUI. Już Wam odpalam. Aktualnie niecałe 84 centy. No i dzisiaj mamy tutaj dosyć spore bujanie. Jesteśmy w połowie drogi między bardzo ważnym wsparciem, które wyznacza nam FIBO na 75,5 centa, no i między oporem na 90 niecałe 4 centy, gdzie ostatnio zaliczyliśmy w dniu wczorajszym o godzinie 17 zaliczyliśmy ten opór, no i idealnie jak w zegarku zaczęliśmy spadać, no i tak jak mówiłem, już poniżej 84 centów jesteśmy. No i teraz pytanie, w którą stronę poleci SUI. Jeżeli dobije do dolnego poziomu, fajne miejsce na long, no i górny poziom, fajne miejsce na short. Warto pamiętać, że SUI jest również dosyć mocno skorelowane z Bitcoinem, więc warto też się dostosować i obserwować przy okazji Bitcoina.
No i pomału zmierzamy do końca. <clears throat> Moje gardło już pomału wysiada, ale zobaczmy jeszcze złoto, które aktualnie 2330 dolarów. No i tak jak mówiłem, my w zeszłym tygodniu już graliśmy tutaj z tej krawędzi shorta i mimo tego, że w czwartek przebiliśmy tą krawędź, nie doleciało do naszego stop lossa. No i tuż przed zamknięciem w piątek dostało gwałtowny zjazd i spadliśmy praktycznie z poziomu 2368 dolarów spadliśmy na 2317 dolarów. Ja nie zamykałem wtedy, poczekałem, czy faktycznie będzie jakaś reakcja przez weekend. No i dzisiaj po północy nam się giełdy otworzyły. No i niestety, ale złoto zaczyna pomału odrabiać, więc już w samym poranku tutaj, jak sobie analizowaliśmy na Discordzie, no to zamykaliśmy to z dosyć przyzwoitym plusem. No i teraz czekam na dalszy rozwój sytuacji, no bo nie ukrywam, czekam na otwarcie Stanów, bo faktycznie możemy polecieć zarówno w górę, jak i w dół. No i tylko czekam na to, czy będziemy dalej reagować już na krawędź tutaj tego tunelu spadkowego, no bo jak było widać poprzednio przy wzrostach i spadkach, już na te poziomy nam cena nie reagowała, więc bardzo możliwe, że będzie trzeba skupić się teraz już bardziej na wsparciach i oporach, więc zobaczymy, czy faktycznie tutaj cena jeszcze nam zareaguje w okolicy aktualnie 2338 dolarów. Złoto myślę fajnie też jest rozegrać, jeżeli nie jesteśmy pewni, co tutaj ciekawego na krypto się dzieje. Ja dzisiaj też patrzę na takie towary jak kakao, cukier, nikiel czy ropę. Myślę, że przy poniedziałku fajnie by było też coś ciekawego rozegrać. Dajcie znać w komentarzach, co wy planujecie rozgrywać oprócz kryptowalut w dniu dzisiejszym. No a my słyszymy się już w poniedziałek, już we wtorek, jutro. No i jutro zobaczymy sobie do indeksów, jak aktualnie sytuacja tam wygląda. Czy w tym tygodniu znowu będziemy wybijać jakieś nowe ATH. Więc dzięki za dzisiaj, słyszymy się już jutro o tej samej porze. No i miłego dnia przy poniedziałku wszystkim Wam życzę. Do usłyszenia. Hej.